Poznań Motor Show to impreza, którą z pewnością będzie kojarzyć każdy fan motoryzacji. Jest to jedno z największych w tej części Europy wydarzeń branży automoto, podczas której można zobaczyć najnowsze auta, które niedługo zagoszczą na naszych drogach, ale także super samochody, takie jak McLareny, Ferrari czy Rolls-Royce'y, których na co dzień nie zobaczymy.
Magia Motorshow polega m.in. na tym, że producenci nie tylko tutaj wystawiają samochody klientom do oglądania, ale pozwalają także im zajrzeć do środka i przekonać się, czy działają jak należy. Dzięki temu można zobaczyć, czy samochody są wygodne, ale także czy są sprawne. Tak jak na przykład tutaj możemy dokonać testu klaksonu. Jak słychać, w tej Hondzie działa doskonale.
Tegoroczna impreza gościła także debiutujący w Polsce chiński koncern BAIC, który przygotował bardzo szeroką ofertę marek oraz modeli.
Portfolio marki BAIC jest na tyle szerokie, że jesteśmy w stanie trafić do każdego klienta. Zainteresowane małym SUV-em miejskim, SUV-em klasy średniej, SUV-em klasy D SUV oraz samochodami 4x4, jak i także samochodami zainteresowanymi samochodami elektromobilnymi, czyli w 100% samochodami elektrycznymi.
Tegoroczny debiutant podąża za widocznym już od kilku lat trendem elektromobilności. Wielu producentów wystawiło swoje wtyczkowozy. Nie zabrakło także synonimów współczesnego samochodu elektrycznego, czyli Tesli, ale także marki Maxus, która oferuje elektryczne samochody dostawcze. Zwiększająca się liczba elektryków na naszych drogach to temat budzący dyskusję.
Pojazdy elektryczne bazujące na bateriach, tak jak teraz obecnie jest to robione, są podstawą do wykorzystania przyszłych źródeł energii, zasilania tych pojazdów, więc jest to jedyna droga, uważam, żeby dostosować te pojazdy do przyszłości.
Ja wolę samochody spalinowe, to na pewno, niż elektryczne. Tym bardziej, że w Polsce to cała energia nie opiera się na źródłach odnawialnych, tylko na węglu, więc tak naprawdę elektryczne samochody i tak są zasilane tak węglem, tak jakby, nie?
Ja uważam, że jeszcze elektryki nie są taką technologią, którą można w tym stadium rozwoju wypuszczać w takiej ilości po prostu do użytkowania.
Na Poznań Motor Show mogliśmy zobaczyć także pokazy drifterskie. Podczas nich widzowie poczuli ten charakterystyczny swąd palonej gumy.
Poznań Motor Show to impreza, na której każdy znajdzie coś dla siebie. Nieważne, czy jesteś fanem palonej gumy, ryku silników, czy też cichych samochodów elektrycznych. Dla Kuriera Akademickiego Bartosz Kabaciński.
A teraz dla Was specjalnie nasi drifterzy i stunterzy pożegnają się, robiąc dla Was trochę dymu. Także chłopaki, 3, 2, 1, start!